Cześć, witajcie. Chciałam Wam pokazać, jaką kartkę stworzyłam z okazji czterdziestych urodzin pewnego mężczyzny, który bardzo lubi traktory i robić zdjęcia pól, więc próbowałam do tego wszystkiego nawiązać. Pokażę Wam, jak mi to wyszło. Całość zapakowałam w taką zieloną kopertę, którą ozdobiłam dosłownie tak delikatnie, bo dodałam tylko tego ptaszka. Bardzo mi się po prostu spodobał i nawiązuje do tego, co jest w środku. Nie chciałam takiej klasyki puścić czterdzieści lat, czy tam w dniu urodzin. Po prostu tak sobie pomyślałam, że to będzie dużo takie ciekawsze rozwiązanie. To, co może zauważyliście już ostatnio, powróciłam do tego, żeby przekładać kartki dodatkowym papierem, ponieważ to dużo ułatwia wyciąganie ich, tak, z kopert. Nie robię typowo takich płaskich kartek, więc zawsze, zawsze coś tam po prostu odstaje, a to dużo pomaga właśnie w tym. I teraz tak, sama kartka prezentuje się w ten sposób. Zobaczcie. Jest tutaj traktor, tło. Zresztą zrobiłam, zrobiłam kilka warstw, bo jest na białej bazie. Jedna, druga, trzecia, czwarta, żeby zbudować troszeczkę takie, takie tu nie robić odstającej tego przodu bardzo odstającego, więc po prostu naklejam na płasko, ale kilka. Tak się prezentuje. To oczywiście słoneczniki nie widać, bo troszeczkę zakryłam, ale tam jest taki płotek, musicie mi wierzyć. Bardziej bym powiedziała na słowo, pochlapałam troszeczkę. Tak mi się to z tym wszystkim po prostu skojarzyło. Tył jest taki. I teraz to, co jest w sumie gdzieś tam najciekawsze w tym wszystkim i najbardziej, bym powiedziała, istotne, czyli środek, bo to jest jakby ta główna część. Ja tylko zakryję życzenia. Patrzcie. Taki właśnie mi się marzył obraz, znaczy obraz, taki krajobraz zrobiony w wersji trzy D. Całe grafiki to pochodzą od Artianette. Generalnie w ogóle na zamówienie do, dostałam ten tutaj krajobraz, wcześniej skomponowałam i, i wyszła taka, taka po prostu kartka. Tu pod spodem są właśnie życzenia. Tak jak mówiłam, nie będę Wam pokazywać, ponieważ jest już wszystko podpisane. A tak się prezentuje sama, sama kartka. Jak widzicie, jest tło. Raz, dwa, trzy, cztery warstwy. Każdy, każdą część tuszowałam, dzięki czemu ona tak fajnie wygląda. Generalnie muszę się przyznać, że trzy razy tak siedziałam, długo kombinowałam po prostu nad kartką, ale myślę, że dla takiego efektu naprawdę Naprawdę jest warto. Także dziękuję za, za obejrzenie.